Ja coś czuję, że chyba ten błąd z tym czarnym ekranem mu się będzie pojawiał dosyć, dosyć często i to będzie trochę, nazwijmy, czasy tej aktualizacji. Generalnie przed rozpoczęciem podejścia obstawiam, że to jest Bookstars. Nie! Proszę, grupa Zex przygotował random. Wiecie, co to znaczy? To znaczy tylko i wyłącznie jedną sprawę. No to może się potencjalnie udać. Raczej to się uda. Drugą rzeczą, jaka jest, mamy poziom trudny odpalony. Czyli mamy czachę. Co za tym idzie, no to też jest dosyć mocno interesujące. Dlaczego random tak wolno jedzie? Praktycznie stanął sobie, ma to gdzieś. Nie wiem, co pisali wcześniej, jak widać, no mamy jakiś początek rozmowy, żeby się nie przejmować. Skoro tak mówi, prawdopodobnie chyba koleś nie potrafi chyba hakować. Albo mamy jakiś łup, który potencjalnie uważa, że sobie nie poradzimy, czyli nie wiem, złoto albo diamenty. Jeżeli chodzi o złoto, no to we dwóch da radę też ugrać. Nawet wynieść wszystko to bez problemu. Jeżeli chodzi o diamenty, to to już jest trochę... To już trzeba wiedzieć, jak grać diamenty we dwóch. No ale dobra, no. Ma tutaj, nazwijmy, trochę taką drogę, że ciężko jest mu to w ogóle wjechać, nazwijmy to, no bo jedzie praktycznie rozpędzony na maksa i tyle. A tak to od razu już wjeżdża do checkpointa i sprawa się kończy. Jak zawsze się ci tutaj ludzie, kto siedzi, gdzie siedzi, to się buguje standardowo. Chociaż też, żeby powiedzieć, co to jest w zasadzie za błąd, no czy on komukolwiek przeszkadza? Absolutnie nikomu to nie przeszkadza, taki błąd. Jest to jest, no tak to można by powiedzieć. Zobaczmy w każdym razie, mówię, jak to po prostu wyjdzie, nie? Czy to w ogóle, znaczy no ja obstawiam, że to raczej na pewno wyjdzie. Nasi towarzysze, jakie mają levele? 415 i 88. No nie oszukujmy się, ale no jeżeli hostem jest 400 coś level, raczej powinien wiedzieć, o co tu chodzi, chociaż wiecie, nigdy o tym jakby nie wiadomo. Dobra, widzę, że oni chcą robić wyścig na windę, to ja idę tutaj standardowo na schody. Starym dobrym trikiem, czyli z użyciem przechodzenia trochę do ścian. Także chodźmy, idziemy teraz, walimy sobie kartę. Trochę dostaw Dugana zrobił i możemy iść dalej. Dawaj, wchodzimy biegiem, siup. I do przodu, i do przodu, jeszcze raz. I trzeci, i czwarty. I siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. Dobra, w zasadzie trochę niepotrzebnie przebiegam, to w sumie mogę przecież dać im to przejść, tu nie trzeba na tym podejściu. Wiele naprawdę takich błędów starych, które kiedyś się pokazywało, no cały czas są aktualne i to jest w zasadzie śmieszne, że naprawdę kasyno było na początku bardzo pobugowane i to wprost, nie? Tutaj było, diamenty są, okej, to mamy grubą akcję. Dobra, to ja zajmę się H w takim razie. Otworzę im H, nie wiem, na FG pójdę. To jest akurat ciekawe, długo zostawił sobie te diamenty, na to wychodzi. Bardzo, bardzo długo sobie je zostawił, ale spokojnie my to w trzech na spokojnie wyniesiemy jakby wszystko, to jakby nie ma problemu, jakby randomy nie musicie się tym niepokoić. Ja tutaj wam otworzę przynajmniej większość, albo no, przynajmniej się postaram, no, żeby mieli cały czas po dwie kubki do wzięcia, bo teraz tam, gdzie jest to E, może mogą podnieść i tam, gdzie jest H, jest otwarte. I tak też się rozeszli, a olali na ten moment. Dobra, ja już tutaj otworzyłem sobie F. No i zobaczymy, tamten koleś powinien w takim razie hakować na D.
Ciekawe tylko, czy to zrobi oczywiście, bo to nigdy nie wiadomo. Jeżeli tego nie będzie robił, no to ja tam pójdę wtedy. Jak inaczej to w takim razie wtedy się zrobi, nie? Żeby podnieść wszystko kompletnie. Ale dobra. Ja już tutaj wszystko tutaj otworzyłem, co mogłem. I koleś idzie sobie hakować tam na D. Okej, no to dla mnie jest sprawa już tutaj jasna. Ja w takim razie biorę G i F, no bo co mogę innego zrobić? No nic innego tutaj już nie będę mógł wyczynić. A host powinien teraz tak, albo bierze sobie A, a potem nie wiem, potem ja mogę iść na F. No i w zasadzie sytuacja już jest ugrana, no bo co tutaj więcej zrobić? Nie no, akurat diamentów przyznam wprost się bardzo, bardzo nie spodziewałem, że trafimy, ale no jak widać, nie pamiętam, kiedy był event z diamentami, ale jest, no. Czy tam koleś zdąży otworzyć te drzwi, bo ja, jeżeli chodzi o literkę F, ja na spokojnie zdążę zebrać, nie? Bo mam ponad minutę i dobra, tam już chyba koleś otworzył, tak? Tak, już otworzył i zbiera, także jeżeli chodzi o nas, no to my już tutaj zrobiliśmy swoje, bo zdążymy wejść, bo mniej więcej taką kupkę diamentów zbiera się z 30 sekund, także jak została nam minuta na zebranie wszystkiego, to na spokojnie zbierzemy, ale to raczej nie powinno chyba nikogo dziwić, zwłaszcza że no jesteśmy w trzech po prostu. I to najlepszym hakerze, także to już w ogóle. No ale dobra, dobra. Zbieramy, zbieramy. Na spokojnie wszystko wyniesiemy. Mi się wydaje, że jest jakoś za mało. Popatrzcie, mamy 3 miliony 300, podnieśliśmy wszystko. Zamiast 3600. Nie wiem, <laughs> może coś się zmieniło w diamentach. No ja nie mam tego łupu u siebie w kasynie, także ja nie zobaczę, czy się zmieni. Może zmienili rzeczywiście wartość tego łupu i diamenty trochę zostały znerfione na kasynie. No nie wiem, no zebraliśmy wszystko, powinno być 3600. Ale dobra, już tam machnijmy na to ręką. Jeden miał otwarte, inni nie mieli. Panie randomie, panie hoście, proszę w takim razie otworzyć sobie drzwi, bo chyba pewno zrobiłeś przepustki. Nie, nie zrobił przepustek, okej, no to czyli dobrze ograł. Dobrze i niedobrze. Zależy jak szybko teraz pan host otwiera. No to ogarnia hakowanie w takim razie, no to nie powinno być to żadnego, nie ma żadnego problemu. Nie wiem, trochę dziwne bronie są wzięte, tak powiem. Coś musiało mu się tutaj zmisklikować. Oj, zepsuły nam się te. Oj, mamy alarm. Ui. Ui. Cóż, było dobrze, ale się zepsuło, no. Nie wiem, czy my robimy reset aktualnie, czy co, bo nie mam trochę info, tak żeby powiedzieć. Jeżeli wychodzimy, no to żaden problem, no. To jest łatwe do wyjścia. Tylko no mówię, czy my wychodzimy, czy my nie wychodzimy, to jest tylko to pytanie. No już mówię, no kolejną rzeczą powinno być pytanie, czemu jest taki mały łup, nie? No mówię, pamiętam, że było chyba 3600, nie? No mówię, no chyba, że ja coś sam też nie pamiętam dokładnie. No nie wiem, no powiem tak, jedno jest na pewno pewne, no elity już nie mamy. A była potencjalna szansa na elitę. Zawsze jest szansa na tą elitę. O, no niestety boty się zbugowały, random wszedł w jego wizję i Tyle było. Mamy wzięte niby diamenty, na których powinno się oszczędzać ostro. A to jakieś samochody są wzięte. Są te... Outlaw chyba się to samochód za 10% w ogóle. Chyba że ja wiem jeszcze. Chociaż nie no to później wpływa na łup. No bo że jest ten wzięty. Kupiec, ale to chyba nie wpływa teraz bezpośrednio na łup, tylko później. Nie wiem, jeżeli tak, no to już w ogóle. Co tu się wydarzyłoby? Gdzie my jedziemy? Nie no, no jedziemy do kupca najdalej, no to... Nie wiem. A, dobra, ja już widzę, w czym jest jakby problem. Albo, znaczy rozwiązanie, po prostu koleś, pan host jest odpalony. Popatrzcie, on sobie wyłączył już pościg. I patrz tam ten koleś. No to w takim razie mamy rozwiązanie zagadki, no. Dlaczego są diamenty teraz? Dlaczego jest, nie wiem. No nie wiem, no ja, kurde, zawsze coś takiego mam, to jest, kurde, tutaj dylemat wielki. Ale ja mam tutaj, mówię, ja mam tutaj swoje poszlaki oczywiście. Pewnego rodzaju, ja... Nie wiem, ja mam pytanie w sumie, czemu ten łup jest taki prosty? Czemu on jest taki nieduży? To mnie naprawdę zastanawia. Ja nie wiem, jak to jest po prostu możliwe, żeby był mniejszy łup. No inną rzeczą, którą trzeba powiedzieć, to że raczej myślę, że chyba pan host chyba jest odpalony tutaj. Ale to mówię, to jest takie trochę chyba... No bo nie wiem, dziwne są te ustawienia, szczerze powiem. Rozstawienie tego napadu jest bardzo, bardzo dziwne i w ogóle to jest po prostu, mówię, trochę dziwne takie powybierane, ale... Kurde, pewności nie mam, no czy jeden, czy drugi, no bo w zasadzie nie wiem, jak to mogą, czy mogą jakby wyłączyć, w sensie wiecie, ktoś na haksach może łączyć każdemu pościg, czy nie, nie mam absolutnie pojęcia. Nie wiem, w ogóle ucieczka tym samochodem to też jest dosyć interesująca. Bo tam to jest jakaś inna droga specjalna, ale to ja kompletnie nie pamiętam. Nie wiem, tu mówię, to jest 50 na 50 w zasadzie, kto to w zasadzie był, jest. Jak coś w ogóle, te pojazdy to są z tego. Z kierowcy 10%. No nie wiem, no ja obstawiam, mówię, że to może być potencjalnie host tutaj. Trochę mówię odpalony. Ale no mówię, mam, kurde, tak mówię, nie jestem w 100% pewny, bo... Chociaż teraz, teraz aktualnie jak jedzie te auto, ja jestem troszeczkę bardziej przekonany, że to musi być na pewno kierowca tego wozu, bo nie ma innej po prostu możliwości wprost. Bo jedzie po prostu zdecydowanie za szybko. Nie wiem, powiem wam, że to jest po prostu śliskie, ale no mówię, no nie mam stuprocentowej pewności, żeby już mówić na pewno. Na pewno ktoś z tych dwóch, nie? Ale kto konkretnie?
O. Nie żyje. Nie wiem, powiem, że ktoś to jest sus na pewno, ale nie mam po prostu pewności, kto tutaj jest kurde tym susem, kto tu jest impostorem w tym momencie. Ktoś jest, to na pewno, to jest pewne. Wiadomo, trochę się to skłania ku hostowi, no bo rozstawienie tych zwyczajnie botów, no jest trochę dziwne. Wprost, żeby to powiedzieć, to jest po prostu trochę dziwnawe. Znaczy botów, w sensie no wybranie ekipy sobie na napad, no bo samochody są za 10, bronie nie wiem jakie to są bronie, ale może to są za 8. Jeszcze te diaksy, które są trochę niepełną wartością, ale to akurat czemu są one w niepełnej wartości, to jest inne pytanie powinno być. To inny powinien je zadać w tym momencie. Ktoś zdecydowanie, ale nie wiem właśnie, no mówię kto. Ja tutaj jadę, wyjeżdżam. Nie wiem, ja jadę po helikopter. Nie wiem, no dziwne rozstawienie po prostu tego wszystkiego jest i to mnie najbardziej dziwi, no i jeszcze zgubienie tego pościgu tak nagle, o tak jakby to powiedzieć, to mnie też po prostu zaczęło zastanawiać. Ale mówię, no ja nie wiem właśnie jak to po prostu wygląda, nie? Kto to może zrobić, kto tego nie może zrobić, czy musi być ze mną na przykład w aucie, żeby zgubić. Nie mam po prostu takiej pewności. Ja sobie po nich po prostu podlecę tym helikopterem. Nie wiem, powiem wam, że mam straszny dylemat. Co z tym zrobić, nie? No bo nie mam pewności. Już wiem, jak sobie pewność zrobić. Może tak zobaczmy. Nie wiem, lecę w każdym razie. Czemu oni w ogóle tutaj gdzieś jadą po górach? Halo, dzień dobry, ekipo. Przywiozłem wam helikopter. Ciekawe, jak zareagują na to. Że w ogóle lecę czymś takim, że w ogóle wiedzą, że takie coś w ogóle jest, o, może w ten sposób. Host w ogóle nie zauważył. Jak on w ogóle może nie zauważyć, że ja w ogóle lecę helikopterem obok niego? To jest aż niemożliwe. Nie wiem, mówię, trochę ten napad jest trochę sus. Ale no mówię, to jest, mówię takie trochę. To jest dobre właśnie pytanie, co mu się nie podoba w helikopterze? Ale co jest szybkie, co ma na myśli? Nie wiem, no mówię, ja mam tutaj takie, że coś jest nie tak, ale no kurde nie mam pojęcia kto. Nie wiem, no dla mnie to jest, mówię, trochę po prostu śliskie i nie mam po prostu pojęcia. Ale zakończmy ten napad generalnie. No nie wiem, no tutaj jest taki, mówię, 50 na 50, bo nie mam pewności, o tak może, żeby powiedzieć. Kto aby na pewno. Ale rozstawienie tego napadu było dosyć losowe, chcę powiedzieć, nie? Nie wiem. Dziwne, <laughs> random nie lubi latać, o. Ziu, napad udany. O, wszystko się zepsuło. Wyglądałoby na to, że po prostu host dał takie dziwne na przykład rozstawienie, dlatego, bo już jest tak bogate, że mu się po prostu nudzi i chce mieć jakąś rozrywkę. Tak by to wyglądało. Ciężko jest mi to powiedzieć, no bo kurde nie mam pojęcia, ale tak to po prostu wyglądało, że chciał mieć jakąś różnorodność, nie żeby zarabiać. Sobie po prostu powybierał, że a takiego chcę kierowcę wezmę, takiego strzelca, o, czy coś w tym stylu. Że generalnie jakby o to mu chodziło, nie wiem, no. Jest to jeden z licznych randomów, którzy chyba rzeczywiście robią sobie te napady, bo im się tak naprawdę nudzi, a nie chcą zarabiać jakichś pieniędzy z tego tak rzeczywiście. Dosyć ciekawe, mogę powiedzieć, podejście, ale patrząc na jego KD, które wynosi 10, aż nie chce mi się trochę wierzyć, że aż tak bardzo mu się wynudziło. Ale no cóż, ważne, że napad się udał, coś z tego żeśmy zarobili i w ogóle. Także no co, to byłoby na tyle, do następnego, cześć.